O, widziałeś tego tu?
Widziałem, no, no, no.
Się w tamtym punkcie, ruchy!
Wywalona drużyna.
No jakiś PM sobie wziąłem.
Kurwa, Holmes! Ej.
Ej.
Ty też masz tak?
Widzisz te helikoptery? No.
No.
<laughs>
To jest ten jeden argument, który pada zawsze, jak gra nie jest realistyczna, więc trzeba grać w armę.
<laughs> Ciekawe, czy w armii da się wysadzić każdy budynek.
No właśnie, ja od razu kurwa wbijam i rzucam granat i mówię, co to kurwa jest, za co ja płacę?
Albo ja wjeżdżam od razu czołgiem w drzewo i sprawdzam, czy kurde się przejadę, czy się zatrzymam na drzewie.
No. Zrobiłem tam atak artyleryjski na górę jak coś.
To się będą chować na dole, a my będziemy do nich strzelać. Chyba że on jest duży, duży obręb ma.
Uważaj.
A, dobra, żeśmy tym nie dostali, no. Nie wiem, czy widzisz tam kogoś, czy... Czekaj, możemy bardziej oblecieć.
Nie.
Dobra, skończył się nalot. O, widzę ziuta tam biega. No gdzieś o tu biega. O. Bieg do budynku, kurde.
Tego tutaj? Czyli tu?
Od tego, no.
No, okej.
Ale no on tam będzie siedział i nie wylezie. Pewnie. O, jest na radarze. Na tym, o tym oznaczyłem. Kurde.
No, widzę. Na dachu, no.
Czekaj. O, oblezę to tak o. O kurde. <laughs> O, z RPG wali.
Z RPG tam wali do nas. Tam podejdź do niego, bo on z RPG ma.
A który to jest? Bo ja nie wiem, który.
Tutaj był.
A w tym budynku, tak?
No, no, no.
O, strzela, ziomek.
Pi.
Dobra. O, widziałeś tego tu?
Widziałem, no, no, no.
Się w tamtym punkcie, ruchy!
Wywalona drużyna.
<laughs> Sprawdzamy wieżę z powrotem?
Klasa w tym mniejszym hangarze po lewej stronie.
Widziałeś, tu wylądował typ na spadochronie. Czekaj, podlecę.
O, tutaj Holmes jest, tu jest gość.
Kurde, a tutaj gdzieś, tak? Strzelasz. O, widzę, no.
No. Mam jeden ammo tu. Muszę zmienić stronę.
A, dobra. Typy strzelają. Czekaj. Polecę se stąd.
No.
No trzeba się... Kurwa, on słabo już lata, jak jest taki obity. No dobra, wysiadamy, wysiadamy go, kurde. Dawaj, wystarczy.
Drużyna. Dobra.
Wylądował ten helikopter, ja go naprawię.
Dobra, to ja zlutuję tych gości może tutaj. Ej, itemy zniknęły z typa na pewno jednego. Trzeba by uzupełnić te nasze ammo. Dobra, jestem. No, mamy w ciul ammo tego, nawet więcej niż stok.
Jest ammo?
Także kurde, Holmes.
Dobra, <laughs> szukamy frajerów. Myślę, że są na wieży. O, ktoś jedzie na wieżę trolką. Widziałem, że wjeżdżał. Tylko nie tą co tu, tylko tą od drugiej strony.
No.
O, jest na wieży. Kurde, czekaj, polecę dookoła.
No.
O, z tej strony może się nie spodziewa. Kurde, to nie takie proste. Myślę, że zjechał windą, co? Czy jest?
Chyba tak. Nie, musiał zjechać.
Może jest tu niżej poziom, o nie.
Nie, chyba nie ma potrzeby. Mamy bardzo dużo ammo w ogóle.
Jest skrzynka klasowa też gdzieś widziałem, o dobra.
Ktoś strzela do mnie. I snajper celuje. O tam, o tu.
Skąd? A, widzę. Wejść na lewą stronę, no, to.
No, jestem. W środku musi być.
Schował się do budynku, no. O, snajper na wieży, snajper na wieży.
Ktoś pruje skądś. Dobra, zmieniam stronę. Będę zmieniał, żeby mnie nie trafił.
Dwóch. Dobra, to ja od tej teraz lecę. Dwóch tam jest na wieży.
Dobra.
Oni chyba do windy od razu <laughs> pobiegli, kurwa, chuje. A nie, jest tu.
Jest to, no. Na zewnątrz.
O, wrócił.
Powalony. Powalony, podjąłem jednego.
Zmienić. A, dobra, bo ich dwóch było na pewno.
No.
Jeden miał snajper, drugi nie.
Wywaleni są na wieży. Ktoś pruje, snajper ten sam.
Dobra, gdzieś jak... No on się tam chowa cały czas. Ty, wysiadamy i go mamy?
Dawaj, no. O kur...
No to kurde, RPG-ami pilnują.
czołg!
Kurwa, wsiadaj w takim <laughs> razie, bo tak zaparkowałem na szybko.
No. Nie wiem, gdzie ten frajer jest.
Ty, no jakiś PM sobie wziąłem.
Kurwa, Holmes!
Dobra, spokojnie. Jest jakaś strzelba tu do wzięcia.
No.
Chciał.
No.
Nalot nadciąga. O kurwa, czołg od tej strony.
O, ale mnie wywalił.
Ty mnie też.
Dobra, ale żniwo zajebiste.
No i chuj. No zajebiste, no.
Jest 6 fragów. O, niestandardowy zrzut.
Gdzie my tu lądujemy? O, ty, lądujemy, tylko żeby tu ziomków jakiś nie było od razu.
O, co? Są.
Ziomki kurwa są, no i chuj.
Idę na wieżę, idę na wieżę. Ty wylądowałeś tam?
A ja wyląduję. No, kawałek dalej s***alam.
Dobra.
Oni już podchodzili tu do mnie, widziałem jednego. Strzelasz się z nimi?
Tak.
Leży. Eliminacja.
Jeden leży. Dobra, zajebiście. Kurwa, kolejni są. Ty, ja tego ziomka obijałem wcześniej, ale on się pewnie pancerza se dołożył.
No. I to.
Nie wiem, zobaczymy, no jak ja... Nie wiem, czy jak się będę desantował, to od razu tam lecieć, kurde, na ten zrzut, ale chyba na ciebie.
Nie. Chyba wiesz co, gdzieś indziej trzeba by było.
No tu jest, tam samochód jest, są dwa samochody do otwarcia.
Wiesz co? Może Holmes, ty idź tutaj.
Punkt rozmieszczenia!
Tak?
No, bo w razie co jakby mnie zabili, to ty mnie jeszcze będziesz w stanie uratować.
Zobacz, to są dwa samochody, jest ten opancerzony, taki ten po lewej, to w nim są skrzynki. A, dobra, już się odradzam.
No.
No nie wiem, nie do ciebie, tak?
Nie, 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 tam na tą strefę drugą. Masz te kewy? Masz.
No, właśnie jeden sobie wziąłem z samochodu.
Ja podlecę dronem.
PM-ik chyba twój ulubiony jest tutaj w sejfie, jakbyś zobaczył.
Dobra. Zaraz zobaczę jak ten.
USG 90 to
Zobaczę jak sytuacja.
niebieska.
No to tak, to fajne. Przy tym zrzucie nikogo nie ma. Ale jest zaraz strefa. Możemy... Trzeba już teraz znaleźć tym.
Dobra, podbierz PM-a i zalam.
No, no, no.
Lepiej autem siądę na działko. O, spadł tu zrzut.
O.
Czy nie?
Tak.
Nie. Tak? O.
Typy.
Ty.
Śpi. Jeden w środku.
Dobiłem go. Czekaj, przeładuję.
Jeden w środku.
Rzucam mu granata.
Poszedł odłamkowy!
A, to jakieś gówno.
On jest za tym. Jest tam.
Kontakt! Wroga piechota!
W którą stronę? Gdzieś na górze, ta dobra, ja sobie biorę tego akacza.
Tak.
O kurwa, nie tego akacza wziąłem, co chciałem.
To co, pod ten zrzut może przykampimy? Zobaczymy.
No ja bym sobie drugiego akacza wziął chyba zamiast snajpy nawet. O, ziuty!
O, typy!
Czekaj, dołożę se pancerza, schowam się.
No, też.
Uważaj na nich.
Dobra, zawracają. Przeładowuję.
Kurwa, jak oni mnie ubili.
Nie też. Strefa.
Dobra, ja sobie uzupełniam cały pancerz i podchodzę tam bliżej do nich. 100 dostało tu.
Strefa, Holmes!
Kurwa.
O kurwa.
No, no, no. Kurwa, leżę. Nie wiem, czy tam kurwa ten jeden ziomek mnie tak obił. O.
Aj, jeden chyba powalony. Albo HP został mało.
Nie, ta strefa. Stałem za tym słupem.
O, siemano sami. No patrz, 14 miejsce.
No dobrze było.
A, dużo spoconek na Battlefielda. No... Jest, ale wiesz, ja jestem spocony tutaj też. <laughs> Też jest, nie grzeszę tutaj. Niedzielną graniem.
Czekajcie na aktualizację.
Ej.
Ej!
Ty też masz tak?
Widzisz te helikoptery? No.
No. Gdzie my jesteśmy? My, stary, patrz, gdzie my jesteśmy.
Ej. My jesteśmy gdzieś poza mapą w ogóle.
No. Czekanie na rozmieszczenie. No ja...
<laughs> A jak ty też masz taki helikopter jak traktor jakiś, kurde, ze śmigłami po bokach?
Tak. Ja widzę, że ktoś w ogóle zrzucił się.
Ty, a my lecimy w ogóle do...
Ej, no o co chodzi?
Ty, mapa mi zniknęła.
<laughs> Bo update zajebisty, kurwa. Tyle czasu mi się pliki mieniły, żebym takie gówno widział. To chyba nie jesteśmy sami, bo tam obok tam też są takie.
No już tylko 50 osób zostało w grze. No nie, 39 w sumie.
Ty, no to zostajemy, kurwa. <laughs> Gramy pierwszą grę PF-a. <laughs>
Tylko gra chyba by musiała zacząć.
Ej, no patrz, bo ludzie wychodzą.
Ty, no bo chyba się w ogóle nie przemieszczamy, nie?
<laughs> Właśnie nie wiem, mam takie wrażenie, no chyba nie w sumie, ale takie złudne wrażenie, że jednak jesteśmy coraz bliżej tego kręgu. No właśnie, jak zostaniemy, będziemy mieli easy win.
Bo normalnie one chyba lecą z różnymi prędkościami.
No.
I tam w ogóle widać... Nie, nie mogę oznaczać. Jak spojrzysz na prawo od helikoptera, to tam daleko jakieś miasto widać.
A jest, no, faktycznie. Może to jest ten Brooklyn cały.
Może? Dawaj tam polecimy.
Dobra, to wsadem już kieruję.
<laughs>
No dobra, nie chcesz wina? <laughs>
No, myślę, że nawet go nie dostaniemy, wiesz? Bo się gra nie zacznie.
Nie, ona się zaczęła, bo normalnie countdown jest. Nie no, chyba nie ma co czasu tracić, co Holmes też tak myślisz tu.
No myślę, że nie tylko my myślimy o tym winie.
<laughs> No 15 osób jeszcze.
To Dobra, kurde, chodzimy.
Dobra. Wychodzimy, no. Ale mi się całkiem w ogóle, jak wchodziłem w Redseca, to mi... O, menu mam całkiem zbagowane, nie?
No to ja tak miałem i wtedy resetowałem, no.
Zresetowałeś? Ej, no to ja wyjdę.
No co, to są emocje. Jestem lekko pierdolony.
Z zewnątrz.
<laughs> Dobra, jest.
O jest, dobra.
Weź sobie może snajpę, ja sobie wezmę jakieś gówno losowe.
Dobra.
Co, i lecimy do wieży czy na te daszki?
Chyba na te daszki.
O, tutaj ziomek biegnie do daszków, nie wiem, czy widzisz.
Iza.
O.
I powalone.
Tu na dachu też ktoś czeka. O, czekaj, widzisz zioma przy okna? O, ale czekaj, ładują do nas jakieś chłopy, czekaj, oddalę się.
Czekaj.
O, na dachu jest. Po lewej stronie, jakbyś się przełączył na dachu.
Powalone.
Dobra. Dobra, rozwalony całkiem.
Wywalone.
O, tam helikopter lata, walimy się z nim?
Walimy, no.
Dawaj po lewej, po lewej.
Dobra.
Jak będziemy nad nim, to on nie będzie mógł do nas strzelać.
No. Dobra, walę.
Wyskakuję. Obróć się, Holmes, bo nie mam działa, nie ma mamo.
No. Kurde, on ląduje na wieży, muszę obniżyć lot.
Dobra.
Dobra, i będę prawą stroną.
No.
Jest, widzisz go tam?
Widzę. Leży, wywalony.
<laughs> Ja pierdolę. Oj, ty, ląduje.
Jak ktoś...
Nie masz ammo?
No, leży.
O.
Nie ma mamo, idealnie Dobra, dawaj, musimy chyba wyjść z tego.
Poczekaj.
Ja mam snajpę, weź tak jak się po...
Ja sobie...
ten... Czekaj, F4. Mam go, zestrzelę. Czekaj. O kurde. Gdzieś dostałem. Nie wiem skąd.
Poczekaj.
Atak mamy, Holmes, uciekaj stąd.
Aha, atak artyleryjski. Wsiadasz tu i podlecę do innej stacji?
No, czekaj. Już skrzynki wylutuję. Dobra.
Zobaczysz, może nawet jakieś ammo już zebrałem.
No.
Ale nie jestem pewny. Bo trzeba naprawić ten śmigłowiec.
No. Nie wiem, gdzie oni są. Na stacji chyba byli, tak.
Oni walą do niego cały czas, kurde, rozwalą go zaraz. Albo i nie? O, o, tam gdzieś strzela do mnie ziomek gdzieś stamtąd.
Tak.
O, kurwa. Dostałem heada ze snajpy. Atak mamy artyleryjski nad głową.
Atak. I dobra, w dół dawaj szybko spadochronem. Dawaj.
Dostałem rakietę.
Nie żyjesz?
No.
Dobra, bo ja spróbuję.
Dostałem, całkowicie mnie to zabiło, nie? Ja będę miał rozmieszczenie, nie?
No.
Możesz zobaczyć, kurde, jak tu będziesz łaził, to można zobaczyć ten helikopter, co my rozwaliliśmy, czy on wybuchł w ogóle? Że on jest do naprawy. Ten, co wiesz, co typ wyskoczył z niego. O kurde, ty jesteś jakiś osaczony.
Ach, no. Tu oznaczyłem.
O, dobra, widzę.
Zmierzasz do tego punktu!
Jestem na górze.
Kurde, jestem też na dachu i tu nic nie ma.
Była jedna skrzynia. Dobra, może misję byśmy wzięli, co? Mamy save do zrobienia. O, jest.
Ty, widzę wroga na mapie, widzisz go? Tam gdzie ja idę.
Tak, widzę, no.
No, idziemy do niego?
Widzę, no. No. Strefa tam dojeżdża.
Kurde, jak ty wylazłeś na górę? A, po drabince.
Powalony jeden. Po drabinie.
Ja dopiero wchodzę.
Lód dobry. Na dole zeskoczył.
Zeskoczył typ.
Jest w budynku. Dobra, zlutujemy tego ziuta i spierdolamy.
On jest w budynku pod spodem, bo pokazywał mi się. O, ty, zeskoczyłem i dostałem. Ziuta.
Tam jest plecy. Obity, bardzo mało.
Kurwa, skończyło mi się ammo w tym gównie. Za 20 dostał, kurwa.
Śpi.
Dobra. Co jest z Kolimów?
Przy zrzucie niestandardowej broni. 30 metrów oznaczam.
Oznaczam punkt rozmieszczenia!
I strzela ktoś do nich.
Dobra. I ktoś tu był. Na górze chyba, wiesz? Bo prób do niego. O.
A tak. Chodź do budynku albo nie, może lepiej nie.
Nie, z zewnątrz, jeden w budynku, jeden po prawej. Nie żyje. Tak, jak wejdę w strefę, to jest instant zgon. Nie jest tak jak w Fortnite, że dostajesz obrażenia. Być safe tutaj nawet.
No, jakąś wieżę znajdę rozmieszczania.
No, dobra. Tu masz najbliższy ten samochód, a taki realny to tutaj. O tu może pójść. Przy zrzucie jest samochód.
Kurde, <laughs> tutaj to jest taki spot, <laughs> że z każdej strony można dostać.
No.
Lądujesz tu? O, jesteś, dobra.
Tak. Jestem. Jestem w działku.
Ty, tak na blisko strasznie, ty i nikogo tu nie ma.
No nie widzę właśnie.
Dobra, bierzemy chyba, co?
No.
Dobra, wysiadaj po prostu. Ten helikopter się sam zaparkuje.
Ja biorę PM-a. Nie wiem skąd.
Chodź, podlecimy sobie tu może pod strefę i sobie gdzieś tu wylądujemy, co?
Dobra. No, no.
Dobra, i po prostu wyskoczmy, o i siup.
Dobra. A, heli.
<laughs>
Dobra, to jest ten. Będziemy safe. O, jest safe.
Dobra, otworzę. Gdzie ten safe? Kurde, a tam, dobra.
Jakiś LKM jest tutaj.
Ty, dobra, bo się spalamy, kurde.
Zrzut tam ktoś robił?
Tu jest kontener ze sprzętem!
Kurde, trochę w dole jesteśmy, może podgonimy tutaj.
Zmienić pozycję! Ruchy teraz!
Można by. Co tam samochód lata, widzisz go?
Tak. <laughs> Skipy. Jezu, samochód. O, góra.
Leży.
Dostał. Granat leży, powalony, jak coś. Możesz mnie podnieść.
Dobra.
Zajebiście, Holmes.
Ty mu rzuciłeś granata?
Tak, no.
Kurde. Ja się schowałem, bo myślałem, że ten drugi ziomek się później wyskoczy. No, kurde, lipa by była, jakby właśnie cię gdzieś rozwalił, zeskoczył za mnie. Nie wiem, widziałeś gdzieś kogoś? Ja na termowizji się jeszcze O, widzę typów tam. O tam, gdzie oznaczyłem.
Czekaj, ja sobie wejdę gdzieś indziej, żeby zobaczyć.
Próbowałem ich ze snajpy O, czołg tam jeździ.
Czołg to. No, widziałem.
No, tam bardziej.
Widzę.
Kurwa, on ma snajpę. Dostałem chuj.
Dostał, powalony jest.
Dobra, bo ja mu zabrałem chuj.
Jeszcze jeden.
Nie? Jeszcze jeden będzie, ja pancerz jak uzupełniam, bo jest...
Dobra. Oni się podnoszą.
Kurde, plecy, plecy, Holmes, czołg.
Pi.
Rozwalił mnie.
O, masz ujawnionego typa.
Kurwa. No patrz, już miał biało na 90.
No, 98 chyba nawet.
No, świetnie. No.
Wiesz co, czołg przyjechał.
Siódme miejsce.
Ja się zastanawiałem, co mnie tak rozwaliło, a w plecy mi czołg załadował z tego z karabinku.
No, niezły play z granatem, no dokładnie. Dziena.
Aj, kurde.